Pojebało was? Szmaty się mnie wywaliliście? Zajebie was! Zajebie! Zajebie was! Pojebało was? Szmaty się mnie wywaliliście? Zajebie was! Zajebie! Zajebie was! Pojebało
Ulani! Ulani! Go fuck yourself!
Siemano, masz jakąś paczkę dla mnie? Jakąś paczkę dla mnie masz?
Jaką paczkę?
No kurwa, z InPostu jesteś.
A przestań
Ale jaki chudy żulek, a jakie ma cycuszki takie duże. Jak śledziu.
Siemano, masz jakąś paczkę dla mnie? Jakąś paczkę dla mnie masz?
Jaką paczkę?
No kurwa, z InPostu jesteś.
Kurwa, tak się robi kurwa streamy. A? Zapamiętaj jedna z drugą.
Jakie dziwne te dytki.
Barbecue bacon burger.
好吧，一点都不痛啊！你都没吃饭，没不痛。
Haha. Frajer.
好吧，一点都不痛啊！你都没吃饭，没不痛。
Co to jest? Jaki pies ohydny. Nie chciałbym mieć takiego.
Nigdy nie wywołuj kierowcy speed, driver, speed, driver o trzeciej w nocy. Driver. Nigdy nie wywołuj.
Ej, ona nie była taką tą... Aż tak masywna chyba, co?
Co? Aż taką mamasitą nie była, ty.
Zacytować, co tam mnie kurwa.
Nie, nie wolno wyciągać wiadomości prywatnych, to jest kurwa niemiłe.
Ale... Zacytować, co tam mnie kurwa.
Nie, nie wolno wyciągać wiadomości prywatnych, to jest kurwa niemiłe.
Ale...
No to nara, to nasz dis na budziki wnoszę o ich zakazanie. W ramach buntu aż do skutku będę popylał w piżamie. No. Jo, skurwysyny, wy głupie kutasy, wy kurwy jebane, wy dwa madasy. Poznanie życe, wy głupie chuje, wy głupie kurwy
Weź do mnie zadzwoń, to pilne.
Jo, skurwysyny, wy głupie kutasy, wy kurwy.
Jesteś prawiczkiem, Michał? Tak, jestem. I się nie wstydzę. Jesteś prawiczkiem.
Ja myślałem, że to... Ona przez chwilę ma dwie głowy na starcie. Kurwa, Kłosowski debil dzwoni. Co chcesz? Co ty pierdolisz do mnie? Nie. To ja kurwa, czekaj, ja do kurwa tego napisałem debila? Nie, do Masbela napisałem, dobrze napisałem. Halo?
Ja miałem dźwięk włączony. Co tam?
Gdzie wy jesteście?
Jedziemy w piwo, pijemy piwo bananowe, a potem będziemy, wypijemy po jednym, a potem idziemy może na wyspę.
No dobra, to ja takie za... Może na 21 dotrę.
Dobra, co tak późno?
No bo TikToki teraz oglądam.
Co oglądasz?
TikToki z widzami.
A, no to ich pozdrów, no dobra.
Nie, no dobra, będę tak na... No ogarnę zaraz się, ogarnę się i wychodzę.
No dobra, dobra.
Dobra. Elo, pozdro. No to widzowie tak z 10 minutek jeszcze po TikToczka. I lecę.
Belton Malinois dives for
Nie, IRL jutro będzie raczej.
That police dog doesn't flinch as he jumps through the shattered pickup truck window and shows the driver who's boss.
Bo jutro nagrywamy jutro na kanał. Filmy różne. Różne. O, Fiuta go chyba ugryzł.
Belton Malinois.
To się coś wydarzy, bo to jest trampolina kurwa za 1K. On umrze zaraz. A, glitch. Dobra.
Nagrywamy jutro odcineczki różne i jak się uwiniemy szybko, to może IRL-ka wtykniemy. O, ciekawy sposób. Uuu. Dojebane. Co to kurwa?
There's a pencil case that I made out of a rock.
Aha, to jest piórnik.
So you can jab your pencil into there, keep the pencil a little bit longer.
Jaki piórnik zajebisty.
But then, when you get your pencil out, you can sharpen it there in the back, mate.
Pijemy za lepszy czas, za każdy dzień, który w życiu trwa, za każde wspomnienie, co żyje w nas, niech żyje jeszcze przez chwilę. Pijemy za lepszy czas, za każdy dzień, który w życiu trwa, za każde wspomnienie, co żyje w nas, niech żyje jeszcze przez chwilę.
Od dzisiaj napierdalam ciągle begery, zaczynają się wakacje. Ja kurwa poprawiłem szkołę i lecimy. Okej, mam nową torbę od Gucci'ego! Słuchaj, cały świat samo rozwalone ego! Każdy to robi na całego! Nowy life! Od dzisiaj napierdalam ciągle begery, zaczynają się wakacje.
Sulani Hidon sefek mahola di abu da bu da so yeah too slow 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 slow.
Ło. Pu! Co? Ej, ja przysięgam wam, że na tych zjeżdżalniach miałem taką strategię zjeżdżania, kurwa, że ja się bałem, że zawsze wypadnę. Serio wam mówię. Kładziecie się na klacie i się wypinacie jak łuk, kurwa. Ja to nazywałem bobsleigh. Ja mam rekord zjeżdżalni prawie, kurwa, w Gorzowie Wielkopolskim w akwaparku, na Czarnej. Jak ja tam zjeżdżałem, to jak wypierdalało mnie, to prawie z tego basenu wypływałem, miałem taką prędkość. I ratownik mnie zawsze wypierdalał. Bierzecie się, wypinacie tako, łapiecie się za nogi z tyłu i tako. I na samej klacie pędzicie, serio, to jedziesz tak szybko, chyba 100 na godzinę. 100 na godzinę jedziesz. O, wylewasz tego, od razu banuję kurwę za to, że dzwonił do mnie. Spróbujcie sobie, ale próbujcie to na zamkniętych zjeżdżalniach, bo na takich można wypaść.
Gdzie jesteś? Idź na główny. Ja mam mojego busa. Gdzie?
Ej, to są moje ulubione klipy, jak kidosy kurwa się napierdalają na tym.
Idź na główny.
<laughs> W jakichś grach.
O. O.
Chyba na VR coś. O kurwa.
O. O.
To jest... O kurwa. To jest chyba skam, że wiewióry tak podchodzą, jak masz jakiegoś orzecha na ręce.
I dropped low then I came up. I dropped low then I came up. I went down then I got up. I dropped low then I came up. I dropped low then I came up.
Uuu, kurwa.
Ja się kurwa wszystkim wam muszę tłumaczyć, że mi nikt kurwa dzieci nie odebrał do jasnej cholery. Ja już po prostu nie mogę czytać tych komentarzy. Wiecie co? Ludzie, jesteście paskudni i nie wierzę, że są takie hieny na tym świecie. Ja się kurwa...
Co jest, Iska? Już tutaj 15 minut stoisz, próbujesz te drzwi otworzyć. Co z tym domofonem?
Nie wiem, a możesz mnie wpuścić?
No czekaj. Masz, chodź. Co jest, Iska?
Na co pozwoliłbyś swojej dziewczynie? Pójście do kina ze swoim przyjacielem, zrobienie sobie tatuażu gdzieś na ciele. W klubie mógłby jej postawić drinka obcy facet. W MMA mogłaby stoczyć chociaż jedną walkę. Mieć kontakt z kolegami i ci o tym nie powiedzieć. Swoich kolegów bluzy zakładać na siebie. Czytać twoje wiadomości przez jakiś czas. Założyć sobie konto na OnlyFans. Na co pozwoliłbyś swojej
Ale gruby musi ją kochać.
Cześć, to ja Monia, patrzcie. Uuu, ale się rozpływa. Cześć, to ja Monia, patrzcie.
Nie wiem, wygląda, jakby ten ser był jakiś stary, kurwa, ty.
Uuu, ale się rozpływa. Cześć.
Yeah, to jest dead na miejscu. Jak ten most dalej się otworzy, to go przecież tam zgniata chyba. Pa. Ostatnio byłem u znajomego, co ma akwarium, i się pytam, czy można mu jakąś rybkę kupić, jak następnym razem przyjdzie. I on mówi... I się pytam, czy to nie będzie żadnych problemów, a on mówi, nie, nie, tu ten.
Siemanko, chciałem dzisiaj kasę wpłacić do szparkasy, a została obrabowana.
A tam pływa taki sumik jeden mały kamek.
Nawet nie wiedziałem, że takie cuda. Tak wyjebało granaty, że aż sufit leży na podłodze. Niedaleko jest polska pierogarnia i tak zapytałem, o co tu chodzi, to wrzucili granaty dymne, był huk, cała konstrukcja tego domu jest naruszona, także profesjonaliści i zajebali 500 tysięcy euro. Siemanko, chciałem dzisiaj kasę wpłacić do szparkasy, a została obrabowana. Nawet nie wiedziałem, że takie cuda.
So Limbani and I have found a baby lizard. Limbani, look. Look at this little baby lizard. He's just on his way.
Z jego, kurwa.
Gentle. See? It's a baby lizard. Isn't that cool? Open your hand. Look how cute he is. Look how cute he is. He's not gonna bite you. Yeah, isn't he cute? That's a cute little lizard. So Limbani and I have found a baby lizard.
Ale małpka mądra, ty.
Limbani, look.
Niesamowite to jest. Mnie zawsze fascynują te małpy, jak idę do zoo i je najdłużej tam oglądam.
Look at this little baby lizard.
Te pawiany, te...
Gentle.
To są szympansy?
See?
Nie, pawiany takie z dupami czerwonymi, ta?
It's a baby lizard.
Aí, galera, vai. Tamo junto, hein?
Jaki chryst, kurwa.
Kurwa, fu, wygląda tak, jak ktoś tam czapę, kurwa, się spuścił.
Dobra, patrz na to, kurwa, stary. Ja pierdolę.
Ej, można gdzieś kupić taką hulajnogę, czy nie bardzo?
Ja pierdolę. Ale kurwa, doszmacasz.
Można za 10K?
Pierdolony.
Kupuję to, kurwa, i chuj.
Dobra, patrz na to, kurwa, stary.
U, jaki upierdolony w ogóle jest ten tablet. U.
Хочеш побачити найкрасивіше з усього, що я зняв?
A to widziałem podstawione pod muzyczkę, a coś tam pussy fresh, pussy clean.
Хочеш побачити найкрасивіше з усього, що я зняв?
Kojarzycie ten? Kojarzycie ten trend teraz?
Barbecue bacon burger.
O kurwa. Ej, ja pierdolę! On wypadł? Nie, to kamera wypadła, czekaj. Ej, ale pomyśl, że tu jak on leci teraz, że tu mu noga wchodzi w to. Ja! Kto wymyślił tą zjeżdżalnię? On się chyba złapał nawet ręką tego. Ja pierdolę, pojebana zjeżdżalnia, nie?
Kochane myszki moje, chcemy wam coś powiedzieć. Właśnie lecimy do ginekologa, ponieważ jestem w ciąży. Spodziewamy się malucha.
Gratulujemy.
Będę tatą.
<laughs> Tak, także kochani, będziemy wam zdawać relacje. Kochane myszki moje, chcemy wam coś powiedzieć.
A to nie ta, co płakała TikTok wyżej?
Właśnie lecimy do ginekologa, ponieważ
Coś ci się pomieszało, ja jestem twoją damą. Masz robić, co ci każę, inaczej się obrażę. Ja domem się zajmuję, wciąż sprzątam i gotuję. Pora na jakieś zmiany, Do sklepu idź, kochany. Coś się
Polski czy matematyka? Jaki przedmiot lubisz?
Historia.
Aha, a ja zawsze lubiłem w szkole WF. A jaki wy przedmiot lubicie? Napiszcie w komentarzu.
On nie ma uszu?
Hola, ¿cómo tal? So nice to meet you. You said we should go and get a room. No, parece que hoy me
O, Wanderbaumik powieszony, ja też mam u siebie. Tylko że ja mam waniliowego. Eee. Chujowo ci poszło. Golenie pach.
It's my birthday! <laughs> Ta-da!
Trochę true. Po ile takie plecaki są?
Nie mieści mi się to w głowie.
No to może powiększ sobie łeb.
Nie mieści mi się to w głowie.
No to może powiększ sobie łeb.
Zawsze jak to widzę, to kurwa tak samo się śmieję.
Wait, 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 wait. Oh, smash is coming.
On me, on me.
Banik? O.
Ja też nie mam zamiaru, kurwa, z tobą to won! Won, poszło, won! Poszło.
Ko je to?
Mafia, gospođo, mafia.
Teo bi svaki da ima život ovaki, da bude kriminalac, Porsche Kawasaki.
Ko je to?
Widzowie, właśnie widziałem, że mój brat gra na Dragon Survival w Minecrafta. Teraz idziemy do niego i mu wyłączymy, klikniemy Alt F4. Cześć Mati, pokazać ci trika? I patrz! Nie! Alt F4. Nie, debilu! Widzowie, właśnie widziałem, że mój brat...
Dobra, ostatni TikToczek. To pilne. Ło. No niestety tak, widzowie.